Nasza Ziemia widziana z kosmosu nazywana jest błękitną planetą, a to przez oceany, które są w tym kolorze. Cotygodniowy niedzielny cykl ekopogadanek o oceanach nazwaliśmy Świat na Błękitnym Szlaku.
Witamy Państwa w 23. odcinku Ekopogadanek o oceanach z cyklu Świat na Błękitnym Szlaku. Dzisiaj chcemy Państwu pokazać ludzi dobrej woli, którzy pomagają zwierzętom, które wpadły w tarapaty. Ale też chcemy pokazać Państwu, że te zwierzęta szukają pomocy u ludzi, że one są ufne najbardziej ludziom, że podpływają do nurków i jak gdyby chcą pomocy.
Proszą o tą pomoc.
Tak, proszą o tą pomoc. To bardzo ciekawe. Tutaj Państwo będziecie widzieli taką scenę na tym filmiku, gdzie nurkowie odplątują z wielkiej, ogromnej płaszczki manta ray linkę, tą żyłkę, która wcięła się w ciało tej manty. Ja chcę tutaj opowiedzieć swoją krótką historię, ponieważ ta scena jest też kręcona na Manta Pointu na Bali, gdzie ja bardzo dużo razy nurkowałem i kilka lat temu, może 5, może 6, miałem dokładnie taką samą sytuację. Widzę, płynie manta, ogromna manta ray i ma
Ale co to znaczy ogromna, Piotr? Powiedz Państwu, bo nie każdy zdaje sobie sprawę.
5 metrów szerokości rozpiętość skrzydeł, tak? Czyli ogromna, gigantyczna manta ray, która ma wciętą żyłkę w swoją jedną część skrzydła, szczególnie od tej strony, bo tutaj ona ma takie zgrubienie i tutaj na szczęście miała tylko lekką ranę. Natomiast od drugiej strony ta żyłka wchodzi jej w ciało może pół metra, czyli bardzo dużo. I ciągnie się ta żyłka za nią i w momencie, kiedy gdziekolwiek ta żyłka zaplącze się w rafę, no to ta manta ma problem. Ja podpłynąłem do tej manty, ale nie miałem noża. Patrzę, że jest tam jakiś lokalny dive master z grupą, bo ja też byłem z grupą, i ten lokalny dive master podpłynął do mnie Miał na szczęście nożyk, taki mały tutaj. No i podpłynęliśmy do tej manty. Na początku była bardzo nieufna. Nie mogliśmy ciągnąć za tą żyłkę, ponieważ ją to bardzo bolało. W związku z tym musieliśmy tak podpłynąć do tego skrzydła, żeby szybko jednym ruchem przeciąć tą żyłkę. Udało nam się to za trzecim albo czwartym razem i wtedy tą żyłkę żeśmy z jej ciała wyciągnęli. Powiem Państwu, że na koniec ona zrobiła pokaz. Nam dwóm zrobiła pokaz, po prostu zrobiła takiego pięknego fiflaka, odwróciła się, popatrzyła na nas i odpłynęła. Myślę, że to było takie podziękowanie.
Na pewno będziesz pamiętał do końca życia.
Będę pamiętał to do końca życia, niewątpliwie.
Tak, to co widzimy na tym filmie, to robią ludzie morza. Pomyślcie o tym, co ludzie robią. Powiedzmy sobie, idę ulicą, parkiem i widzę małego kotka, zaplątanego małego pieska, niekoniecznie małego. Staram mu się pomóc. My, ludzie morza, bo tak trzeba chyba o nas mówić, robimy dokładnie to samo pod wodą, widząc zaplątane zwierzęta, nie tylko ssaki, ale również ryby zaplątane w sieci.
Zwierzęta. Mhm.
Nie mówimy o sieciach rybackich, które w danym momencie łapią, tylko o tych, które zostały zagubione, o narzędziach połowowych, które zostały zagubione, które cały, cały czas łapią bez sensu.
Tak,
Ja rozumiem złapać po to, żeby zjeść, ale nie rozumiem złapać po to, żeby tylko złapać, żeby to po prostu umarło w sieci lub w jakimkolwiek innym narzędziu połowowym, bo tych narzędzi jest sporo.
umarło. Tak.
Więc pomyślcie o tym zupełnie inaczej. Widzę zwierzę jakieś, typu kotek, piesek ratuje. Widzę, obojętnie czy to będzie sarenka, czy to będzie jakiekolwiek inne zwierzę, mówimy o Polsce. Dokładnie my to samo robimy tam za naszymi plecami, czyli w tym oceanie, który tutaj oblewa naszą piękną wyspę.
Tutaj, tak, pod wodą. No. Także zapraszamy Państwa na film.
Dziękujemy za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mamy nadzieję, że Państwu się podobał. I już w następną niedzielę za tydzień zapraszamy na kolejny.
Zapraszamy.
Dziękujemy.